Ten kurwa wcisnął od razu sześćdziesiąt dwa rusza.
<laughs>
To jest kurwa.
Nie ma chuja. Kurwa, za daleko to już. Za małego zooma mam.
A ile on jedzie?
Co?
Ile on może jechać?
Na moim może góra czterdzieści pięć. Więcej nie.
On się kurwa odpala na moment.
No na światłach jedzie. Kurwa.
Weź spróbuj sobie tylko odpalić. Nie będę jeździł, bo to się...
Przegrany już jest.
Co? Przegrane?
Przegrał Tomek.
Tomasz przegrał.
Przegrał? Winner! Is Łukiel. Stań na tym, na betonku tam.
Ale tak nie robię.
Jest kurwa normalnie zakończenie, rozpoczęcie sezonu u nas, nie?
Benzyny nie ma!
Co?
Benzyny nie ma!
O. To nie wbił.
Czy przegrałeś ze, przez benzynę?
Tak. A nie hamuj, nie hamuj.
Pójdź na wyżej, trochę tu ci jadę.
Odsuń się.
Tym tym?
No.
Albo weź od Bronka motorynkę.
No.
A co ja mu sprzedam?
A to ci zaleci, zajedziesz jego motorynką, przyjedziesz z benzyną? Jego motorynką?
To w życiu nie ma.
Weźmie to ją zahaczyć na, na, zbior, na bagażnik i pojedziesz, przyjedziesz.
A.
No to chuj, dobra.
Jest, my tu czekamy.
Problem z benzyną, nie?
Bo się kurwa zabije.
Bronek, po, po, tylko no, uważaj, bo chłopie to ma won.
No jedź. No tylko jak rozpierdolisz, to płaci.
Ty stary, ale tu są kurwa biegi. Ty, no to jak ja tu nie wiem, czy też jedzie.
Tu jedziecie, kurwa.
Kurwa biegi tu są jakieś pierdolone.
Ale biegi musisz trzymać! Trzymaj biegi!
Przechuj, nie?
Nie odpalić, nie ma. A czekaj, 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 czekaj. Popatrz, zobacz, patrz. Czekaj.
Kurwa jest.
Ciśnij, chociaż żebym się jeszcze przejechał pod krzyż.
Jest kurwa.
Nie ma. Patrz to.
Spróbuję teraz spalić.
Nie odpalisz. Chyba że na aparat. Nie ma.
Dobra, mi się czas kończy, to już kończę to nagrywanie.
Dobra.